Na progu wielkiego kryzysu energetycznego, jakim jesteśmy wszyscy w Polsce, w Europie, chciałbym porozmawiać o alternatywnych metodach pozyskiwania energii z moim gościem, pan Robert Koński, wiceprezes Figene Capital. Witam pana.
Dzień dobry.
E, proszę pana, proszę mi powiedzieć, jak pan w ogóle widzi możliwość pozyskiwania energii, czy to właśnie za pomocą wiatru, czy za pomocą fotowoltaiki, bo wiem, że ten temat nie jest żadnym, żadną nowością, bo od wielu lat mówi się na te tematy, ale tak z drugiej strony często przewijał się argument, jednak ten węgiel jest takim, można powiedzieć, solidnym źródłem pozyskiwania energii. Czy jesteśmy w stanie pozyskiwać energię z wiatru i zapewnić swoje potrzeby energetyczne?
Energia z źródeł odnawialnych, takich jak wiatr czy słońce, na pewno powinna zabezpieczyć dosyć dużą dawkę tego zastrzyku energetycznego, który potrzebujemy.
Mhm.
Natomiast w tak zwanej bazie, czyli w podstawie systemu energetycznego, muszą być źródła konwencjonalne oparte na tych kopalinach, które znamy, czyli gaz, węgiel, w przyszłości mam nadzieję atom. Ale to nie jest szybka zmiana na przejście z węgla na atom, bo kopalnie, kopalnie nasze funkcjonują, ale zczerpują już, już złoża, natomiast energia z, jądrowa z takiej nowej, z, z nowego źródła, jakim będzie atom dla nas, to jest pieśń przyszłości. On niestety nie powstanie jutro, to powstanie za dwanaście czternaście lat, podejrzewam. Natomiast dopiero wtedy, nawet gdybyśmy zaczęli to z wielkim impetem już teraz, to to trwa i trwa i trwa.
Dopiero wtedy?
Natomiast źródła odnawialne, takie jak fotowoltaika czy wiatr, to są cykle budowy. No w tej chwili farma wiatrowa to jest dwanaście czternaście miesięcy. Mówię o farmach na, na lądzie. Te na Bałtyku, na, na które myślę, że mamy wielką nadzieję, że spełnią dosyć duży deficyt, zapełni, zapełnią miks energetyczny, ten, ten deficyt, który się gdzieś tam na horyzoncie pojawia. One są trochę bardziej skomplikowane w budowie, bo, ponieważ wszystko, co nie jest na, na, na stabilnym gruncie, jest, jest trudniejsze. Nie ma statków do instalowania masztów, nie wiadomo, co jest na dnie Bałtyku. Na pewno ekolodzy dadzą, czy też w niektórych wypadkach pseudoekolodzy dadzą sobie znać, jeżeli chodzi o protesty w budowaniu farm na, na Bałtyku. Także to jest jeszcze trochę ciernista droga, aczkolwiek uważam, że nie ma odwrotu, że to są ruchy, tak jak pan redaktor zauważył, które nie są bardzo innowacyjne, bo o słońcu i wietrze mówimy już od dłuższego czasu, natomiast te technologie są coraz bardziej wydajne i nawet mimo że u nas w naszej szerokości i długości geograficznej pełnych słonecznych dni zdefiniowanych jako dni bez chmur jest tylko dziewiętnaście w porównaniu z trzystu trzydziestoma dniami w Portugalii, to te e,
Mhm.
panele fotowoltaiczne są już na tyle wydajne, że produkują mniej więcej pięćdziesiąt procent tego prądu, który się produkuje w Portugalii.
Czyli ta wydajność wzrasta pomimo tego, że aż tak dużo słońca nie mamy w tej części świata.
Tak, wydajność wzrasta, koszty spadają, robi się to coraz bardziej opłacalne. Podobnie z wiatrem. Turbiny wiatrowe są coraz bardziej wydajne, coraz cichsze, coraz mniej, brzydko mówiąc, inwazyjne, bo mhm. nie oszukujmy się, one no, mają swój specyficzny wygląd i nie każdemu się to podoba.
Wspomniał Pan o ekologach, czy też pseudoekologach, którzy jakby tutaj mogli też, mogliby protestować e, tworzenie takich farm na Bałtyku. Proszę powiedzieć właśnie, czy jak na przyrodę wpłynie tworzenie takiej, e, takiej farmy? Czy to jest jakby porównywalne do jakiegoś rodzaju odwiertów, które jakby niszcz, niszczą przyrodę, czy to jest po prostu coś, można powiedzieć, co można zrobić, całkowicie zbudować w zgodzie z naturą i nic jakby nie niszcząc?
Znaczy myślę, że nie możemy się oszukiwać, że każda mhm. instalacja typu farma wiatrowa ma wpływ na środowisko. Istotne jest to, żeby ten wpływ był minimalny. E, oczywiście farmy wiatrowe zainstalowane na Bałtyku będą wymagały odwiertów geotechnicznych w dnie Bałtyku i, i to jest na pewno inwazja w środowisko, natomiast później ta inwazja już taka wielka nie jest, bo to śmigło po prostu pracuje i generuje prąd. Istotne jest też, jak zbudujemy tą sieć przesyłu z tych farm wiatrowych do naszej sieci dystrybucyjnej. To jeszcze, jeszcze przed nami, bo, bo, bo nasza sieć jest, delikatnie mówiąc, lekko zaniedbana.
Zaniedbana sieć?
No, przez lata trudno było budować nowe linie przesyłu. Szczerze mówiąc, zachłysnęliśmy się protestowaniem w naszym pięknym kraju i jesteśmy liderem w tej części Europy w protestowaniu przeciwko wszystkiemu. Budowie szkoły, budowie drogi do tej szkoły. Dlaczego? Dlatego, że można, bo kiedyś nie mogliśmy protestować, teraz protestujemy, dajemy o, o, o swoim zdaniu znać. Natomiast no, myślę, że y, sieci elektroenergetyczne musiały się zmagać z tym, że no nie każdy chciał mieszkać pod sieciami wysokiego napięcia. W związku z tym y, to są lata, które no, nie spowodowały masywnego rozwoju tej sieci. I tak jak większość ekspertów twierdzi, ten przesył z Bałtyku, gdzie ta sieć jest stosunkowo na północy stosunkowo słaba, na południe, gdzie mamy większość naszego przemysłu i zapotrzebowania na ten prąd, to jest jeszcze coś, co musimy, z czym musimy się zmierzyć.
A proszę powiedzieć, jak firma Figene Capital, jak ona się rozwija na terenie Polski?
Figene to jest firma, która powstała ponad piętnaście lat temu i była już u U, u progu wielkości natomiast wprowadzono ustawę, która istotnie zmieniła zasady gry, czyli ta ustawa odległościowa, która spowodowała istotne zamrożenie niektórych projektów. Udało nam się przetrwać z portfelem stu dwudziestu megawatów w, w farmach wiatrowych i dwudziestu megawatach w, w fotowoltaice w kategorii gotowych do budowy, ready to build. I te planujemy wybudować no, w perspektywie najbliższych właśnie dwunastu do czternastu miesięcy. Jesteśmy w procesie pozyskiwania kap- kapitału na budowę tych farm, to pochłonie mniej więcej dziewięćset milionów złotych i liczymy, że do końca roku zakończymy proces selekcji właściwego partnera do rozwoju tej, te, tego portfela. Ponadto mamy jeszcze dodatkowe projekty, które będziemy rozwijali i liczymy, bardzo liczymy na to, że ta ustawa odległościowa zostanie zmodyfikowana tak, aby farmy na lądzie, które, jak już mówiłem wcześniej, są łatwiejsze w budowie niż te na Bałtyku, powstawały i zapełniały tą lukę, która niewątpliwie powstanie, bo my konsumujemy, co zresztą pandemia udowodniła bardzo naocznie, z roku na rok konsumujemy coraz więcej energii elektrycznej, a nie przyłączamy do sieci nowych mocy wytwórczych, zarówno tych konwencjonalnych, jak i tych ze źródeł odnawialnych. Ja oczywiście jestem fanem tych źródeł odnawialnych, ale nie, nie kwestionuję tego, że w podstawie, tak jak powiedziałem wcześniej, musi być też jakiś zasób generowany przez energię konwencjonalną.
Ja rozumiem, że jest pan przedstawicielem firmy, natomiast jestem ciekaw, skąd w panu się wzięła taka fascynacja, zainteresowanie tą tematyką energii ze źródeł odnawialnych.
Sam mam się za ekologa i to już od dosyć dawna. Moim najciekawszym projektem w mojej pracy dwadzieścia pięć lat temu w Ministerstwie Finansów było powołanie tak zwanego ekofunduszu. To była konwersja polskiego zadłużenia w klubie londyńskim na wydatki w ochronie środowiska. Także moje zainteresowanie środowiskiem i jego dobrobytem nie wzięło się wczoraj. To już jest mhm. coś, z czym um, byłem zainteresowany od bardzo długiego czasu. Z Figene połączyła mnie wstępnie Rada Nadzorcza, w której funkcjonowałem przez ostatnie półtora roku, a w momencie, kiedy pojawiła się okazja wejścia do zarządu, nie wahałem się zbyt długo, bo to jest taka trochę sytuacja, że być we właściwym czasie, we właściwym miejscu. A wydaje mi się, że O Z E ma bardzo dobrą, żeby nie powiedzieć świetlaną przyszłość w Polsce.
Proszę rozwinąć temat. Dlaczego? Dlaczego świetlana akurat w Polsce, gdzie jednak bardzo często zwykli szarzy, zwykli szarzy, tak to określę, ludzie podkreślają, jak również też i włodarze, że jednak Polska węglem stoi.
Słyszę tą pieśń już od mojego dzieciństwa, że tak, to jest to czarne złoto, które mamy na, na Śląsku i w Zagłębiu Lubelskim. Oczywiście tak, tak, tak jest i tak, tak było, natomiast wydaje się, że dzisiaj możemy już sobie wyobrazić życie bez węgla. Szczególnie, że ten węgiel jest coraz głębiej, coraz trudniej go wydobyć w sens, sensownym ekonomicznie sposobem. Wydaje się, że No, na pewno ograniczamy, musimy ograniczać produkcję energii elektrycznej z węgla, ze względu na to, że nasze miasta, nasze miasteczka, nasze wsie cechują się jednym z najgorszych jakości powietrzem w, w Unii Europejskiej. I, i to nas no, naprawdę, nie, nie, nie dramatyzując, zabija, więc musimy, musimy zredukować ilość spalanego węgla, szczególnie że my jesteśmy jednym z ostatnich krajów w Unii Europejskiej, które pali węglem tak na potęgę, bo, bo węgiel stanowi około siedemdziesiąt procent w miksie energetycznym w Polsce, jeżeli nie więcej. Kiedyś było to prawie, prawie, prawie dziewięćdziesiąt sześć procent, bo troszeczkę energii pochodzi z źródeł takich jak tamy na rzekach, ale, ale generalnie musimy dla dobrobytu przyszłych pokoleń, dla naszych dzieci i wnuków zrobić coś, żeby to powietrze nas nie udusiło.
Czyli generalnie warto jest dodawać elementy poparte na źródłach energii odnawialnej, czyli na przykład właśnie fotowoltaika, czy też oparte na, na wiatrowych, wiatrowe elektrownie. Natomiast też jakby nawiązując, nawiązując do mojego pierwszego pytania, czy widzi Pan, nie mówię o kwestii pięciu, dziesięciu lat, ale nawet to w dalekiej przyszłości, że bylibyśmy w stanie z czystej prostej kalkulacji, bylibyśmy w stanie za pomocą źródeł odnawialnych zapewnić sto procent energii chociażby dla naszego kraju.
Wydaje mi się, że sto procent to nie, bo, bo, bo ta podstawa musi być, bo bywają takie dni, kiedy słońce świeci bardzo marnie i wiatr nie wieje wcale.
Trochę gorzej wieje. Mhm.
Tak, ale w tym miksie O Z E musi odgrywać coraz bardziej istotną rolę. Nie tylko dlatego, że narzuca nam to ktoś z zewnątrz, typu Unia Europejska, akurat z tą polityką nie mam żadnego problemu. Natomiast firmy same na siebie narzucają jeszcze bardziej restrykcyjne kryteria niż Fit for fifty-five Unii Europejskiej, czyli to pięćdziesiąt pięć procent ze źródeł odnawialnych do dwa tysiące trzydziestego roku. Są firmy, które same chcą korzystać tylko i wyłącznie ze źródeł odnawialnych do, powiedzmy, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to wygeneruje bardzo istotny popyt na tą, tego typu energię w naszym, w, w naszych sieciach, czy w naszym, brzydko mówiąc, miksie energetycznym.
Mhm. Okej, to przejdźmy teraz do samej firmy Figene. Take the Wind podpisała umowę z mBankiem. Mógł Pan tutaj powiedzieć właściwie, czego ta umowa dotyczy?
Już tłumaczę. Nasze, nasze farmy wiatrowe są budowane mhm. na zasadzie project finance, czyli bank, który przychodzi, analizuje ryzyko odbiorcy energii elektrycznej oraz ryzyka związane z budową takiej farmy przez takiego, e, takiego wykonawcę, jakim jest Figene. Tutaj jest umowa trójstronna, czyli odbiorcą jest e, firma, która ma też swoje ryzyko e, kredytowe, które bank musi ocenić. W tym przypadku jest to L P P, jesteśmy my i jest mBank, który składa te wszystkie składniki razem i daje nam finansowanie, które my z kolei spłacamy na podstawie kontraktu długoterminowego na dostarczanie energii elektrycznej do wiarygodnego partnera.
Czyli jakby stąd wynika ta umowa, tak?
Tak jest.
Okej. I biorąc pod uwagę miejsce, w którym obecnie jesteśmy, jeżeli chodzi o odnawialne, odnawialne źródła energii, tak jak pan widzi dalsze plany jakby całej grupy właśnie Figene Capital?
Mamy plany związane z rozwojem tego portfela, o którym już wspomniałem, czyli to sto dwadzieścia megawatów w energii wiatrowej i dwadzieścia megawatów w energii słonecznej. Jesteśmy dzisiaj na New Connectie, ale przechodzimy na główny parkiet giełdy papierów wartościowych w perspektywie najbliższych kilku kwartałów. I chcemy być spółką, która będzie produkowała i dostarczała energię elektryczną do klientów biznesowych. Mamy też w ramach naszej grupy spółkę Figene Energia, która jest spółką dystrybucyjną i ona i, i, i docelowo będziemy spółką, która płaci dywidendę, czyli taką, która jest pożądana w portfelu każdego sensownego gracza giełdowego.
A dlaczego akurat zakładacie, że będziecie wypłacać regularnie tą dywidendę?
Ponieważ z wybudowanych farm wiatrowych będzie płynął strumień energii elektrycznej, który będzie konwertowany na przychody spółki i wydaje nam się z naszych analiz i obliczeń, że będziemy mogli płacić dywidendę po spłaceniu farm wiatrowych do banków, które to sfinansują.
No tak, ale tu jakby wszystko zależy też od rozwoju firmy, bo jeżeli na przykład firma się dosyć dynamicznie rozwija, to też wtedy zamiast wypłacać dywidendę, lepiej w nią inwestować i rozbudowywać na przykład te farmy, więc, więc polityka dywidendowa tak właśnie długoletnia, to to różnie z nią bywa.
O, oczywiście będzie, będziemy, będziemy inwestowali, to, to, to jest bez, bez żadnego wątpienia. Mamy ambicje, żeby wytwarzać tej energii istotnie więcej niż dzisiaj. Natomiast docelowo chcielibyśmy być taką spółką, która produkuje energię, dystrybuuje ją i ma na tyle zdrowy bilans, że jest w stanie i inwestować, i wypłacać dywidendę.
Dobrze, a proszę powiedzieć, co wyróżnia Figene Capital na tle innych firm, którym także właśnie bliska jest i ekologia, i odnawialne źródła energii?
Ja myślę, że wieloletnie doświadczenie, zespół ludzi, którzy widzieli już bardzo dużo na tym rynku, dali sobie radę z różnymi wyzwaniami, przetrwali tą, szczerze mówiąc, bardzo restrykcyjną ustawę odległościową i są gotowi dostarczać energię ze źródeł odnawialnych, a to wydaje się w tej chwili być no, bardzo, bardzo pożądanym, pożądanym aktywem na rynku. I, I to, co my mamy, co nas wyróżnia, aczkolwiek nie jesteśmy na pewno jedyni, to jest przyłączenia do sieci i, i, i projekty w kategorii gotowe do budowy. Takich projektów bardzo dużo na rynku nie ma. Jest dużo ludzi, którzy próbuje rozwinąć projekty fotowoltaiczne czy wiatrowe, ale jeszcze nie pozyskali wszystkich wymaganych zgód i zezwoleń, a to najbardziej istotne to jest przyłączenie do sieci, która, tak jak powiedziałem, no, ma swoje wyzwania i, i, i tych przyłączy tak szybko i łatwo nie, nie udostępnia.
Czyli nie mówimy tutaj o pewnej koncepcji, że przykładowo tutaj siedzimy, ja w tym momencie na przykład mogę sobie wymyśleć, że gdzieś tam na polu moglibyśmy sobie wybudować farmę i postawić jeszcze dodatkowo um, jakieś um, elek- elektrownię obok. Tak? I to jest pewien mój, moja koncepcja, pomysł, który się właśnie zrodził teraz. Tylko mówimy tutaj o sytuacji, w której już y, są uzyskane określone zgody, jest możliwość podłączenia całej sieci, czyli też jakby wszystko, każdy jakby element, wszystkie klocki są poukładane. Brakuje tylko po prostu tego, żeby ktoś powiedział start, start, ruszamy.
Fizycz, fizycznego wybudowania, tak, dokładnie. To, to, to nie jest takie banalnie proste, bo tutaj jest ilość wymaganych zgód, ilość opracowań, ilość analiz. Po pierwsze, najpierw trzeba zmierzyć, czy w danej lokalizacji na tej działce, na której chcemy posadowić elektrownię wiatrową, czy wystarczająco mocno wieje wiatr. I te pomiary muszą być na tyle długie, żeby były wiarygodne dla później finansujących nas instytucji finansowych. Później musimy zrobić bardzo intensywny raport wpływu na środowisko, który musi zostać przyjęty przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska. Musimy uzyskać zgodę na zmianę w planie zagospodarowania przestrzennego. Musimy uzyskać zgody od lokalnej społeczności, czy chce mieć takie, takie turbiny wiatrowe w swojej okolicy. Ten proces nie jest taki banalny. To nie jest tak, że mamy kawałek pola i tam postawimy wiatrak i wszystko będzie fajnie. No i oczywiście na końcu musimy uzyskać zgodę operatora sieci o to, że w tym miejscu może naszą farmę wpiąć do sieci, bo akurat ma moce, żeby ta farma mogła tam się przyłączyć. I, i to wszystko powoduje, że to jest troszeczkę bardziej skomplikowane, niż by się wydawało.
Mm, czyli nie jest takie proste, jakby się wydawało, że po prostu wystarczy powiedzieć działamy i ruszamy.
Nie jest to ta, aż takie proste.
Jest to bardziej skomplikowane, rozumiem. A jakby jeszcze na sam koniec mógł Pan powiedzieć, jak Pan widzi ogólnie rozwój tej, nazwijmy to, branży w w tej części świata, dokładnie mówiąc w Polsce, gdyż nie wiem, czy pan tak samo, jak na przykład ja, jest trochę zaniepokojony, patrząc, że gdzieś jakiś powstał pewien, znaczy z jakiegoś trendu bardziej ekologicznego, trochę w związku z zawirowaniami na rynku energetycznym, zaczynamy trochę odbijać właśnie zapominając o tej ekologii. Nie lubię, nie lubię podejmować tematów politycznych, ale tak słuchając niektórych polityków odnoszę wrażenie, że um, ta ekologia czasami schodzi w ogóle na dalszy plan i przede wszystkim musimy skupić się na tym, żeby czy to właśnie przetrwać zimę, czy, czy jakoś po prostu funkcjonować w najbliższym czasie. I zastanawiam się, czy tego typu sytuacja, dosyć no, napięta sytuacja na rynku energii światowym, też nie wpłynie jakoś na te wszystkie trendy ekologiczne, że gdzieś nagle ludzie, to trochę ta świadomość tej ekologii zaczęła w nich wzrastać, to w pewnym momencie stwierdzają, okej, może to nie jest aż takie ważne, a no de facto jest to niezwykle ważne dla przetrwania naszej planety.
Ma pan redaktor rację, że polityka i ekologia niestety miesza się bardzo wyraźnie. Nie rozumiem konotacji, że bycie proekologiczne od razu sugeruje, że ktoś jest bardziej lewicowy niż prawicowy. Uważam, że tak, tego typu podziały są troszeczkę bez sensu. Natomiast tak, jesteśmy w wyjątkowej sytuacji. Nikt nie przewidywał, że wybuchnie na naszej wschodniej granicy wojna. I, i to wojna, która no nie jest wojną hybrydową, tylko jest brutalną, konwencjonalną wojną, o, o, o jakiej nie chcieliśmy pamiętać. Ta sytuacja jest absolutnie wyjątkowa i tutaj na ołtarzu tej wyjątkowości sytuacji, w jakiej się znajdujemy, niestety ekologia prawdopodobnie będzie troszeczkę położona ze względu na to, że pozwolimy sobie na palenie te, takimi, jak to, jak to dyplomatycznie powiedzieć, właśnie to, to chciałem tak ująć, że, że takimi składnikami miksu palnego, które będą dostępne, no, powinniśmy cały czas pamiętać, że to, co wkładamy, to potem wychodzi górą z tego komina i nas zabija, więc jeżeli włożymy tam butelki z plastiku, no to, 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 to te cząsteczki smoliste są potworne i ich nie zatrzymamy.
Wszystkim byle nie oponami.
No, sam byłem świadkiem dymu, który był tak ciężki, że spadał z tego komina, oglądając niektóre instalacje w południowej Polsce, gdzie miałem przyjemność pracować. No, nie, nie możemy sobie na to pozwolić. To jest, to jest, to jest naprawdę dla nas szkodliwe. Ja rozumiem chęć przetrwania i, i niezamarznięcia, to jest absolutnie fundamentalne i podstawowe, natomiast no, musimy bacznie patrzeć na to, co wkładamy do tych wszystkich pieców i, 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 i nie pozwalać sobie na, na, na zbyt dużo. Jestem też wielkim fanem oszczędzania energii elektrycznej i, i, i ciepła. Jeżeli możemy zmniejszyć temperaturę w mieszkaniu, to tylko wyjdzie nam na zdrowie, szczególnie w sypialni. Jeżeli możemy w budynkach publicznych też ograniczyć oświetlenie, to też jest w porządku. Oświetlenie ulic myślę, że po pewnej godzinie też już konieczne nie jest. Oświetlenie niektórych budynków, żeby ładnie wyglądały z daleka. No, fantastyczny pomysł, ale będzie drogo, więc pewnie też będzie troszeczkę ciemniej.
Dlatego pamiętajmy, szanowni państwo, że oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby ogrzać samych siebie, by ogrzać swoje rodziny, ale też pamiętajmy, że jesteśmy też częścią planety, o którą musimy dbać i jeżeli planeta przetrwa, to tym samym też my przetrwamy, więc nie wychodźmy z założenia, że nieważne czym palimy, byleby się ogrzać, bo planeta to jest kwestia drugorzędna. No, de facto wszyscy jesteśmy na tej jednej planecie i nie ma planety B, jak to często właśnie ekolodzy powtarzają. Ja tymczasem dziękuję panu bardzo za dzisiejszą rozmowę. Pan Robert Koński, wiceprezes Figene Capital, był moim i państwa gościem.
Ja dziękuję bardzo.